Wleń, niewielka miejscowość w powiecie lwóweckim, ma swoją niezwykłą historię, której bohaterami są gołębie. Niewielkie ptaki, które w średniowieczu uratowały mieszkańców przed zagładą.
Wleń nawiedziła szarańcza i zjadła wszystko, co było w okolicy. Wlenianie stanęli przed, przed wizją głodu i niedostatku i okazało się wtedy, że gdzieś zaobserwowały na, na, na drzewach ptaki. Ptaki były to gołębie. Obserwowali te ptaki i się okazało, że mają wielką siłę i moc przetrwania, jakoś sobie radziły w środowisku. No i najpierw wlenianie prawdopodobnie zjadali ptaki, żeby przeżyć, a później zajęli się hodowlą ptaków.
I tak legenda stała się częścią historii Wlenia, a rzeczywistością targi gołębi, których początek sięga tysiąc pięćset dziesiątego roku. Pomimo upływu czasu tradycja ta jest kultywowana po dzień dzisiejszy.
Między hodowcami odbywają się wymiany, sprzedaże i tak dalej. No, kultywujemy tą tradycję, jest to, to są już ósme targi w tym roku.
Dawniej targi odbywały się w środy popielcowe. Obecnie hodowcy gołębi spotykają się w ostatnią niedzielę karnawału, by zaprezentować swoich skrzydlatych pupili.
Głównie zajmuję się gołębiami ozdobnymi. No, hoduję je już gdzieś od dwa tysiące czwartego roku. Zaczęło się od czterech pawików. No, teraz rozrosła się trochę hodowla i mieszkańcy gołębnika też coraz to inni byli. Różne rasy, tak jak o tutaj na przykład widać. Duńskie długodziobelotne, sroki.
To są i kingi, są krótkie, są gołębie pocztowe. To w zależności, jaki hodowca co trzyma i co przynosi.
Wśród prezentowanych gołębi są też długodystansowcy, którzy pokonują trasę przekraczającą tysiąc kilometrów.
Nasze gołębie lecą głównie z Francji. W tym roku dwa razy z Ukrainy, Odessa, Kijów. Z okazji Euro w dniu finału. To jest kategoria lotów, na której gołębie przeciętne giną.
Dlatego elitarni, podniebni długodystansowcy przechodzą szkolenie.
Muszą być systematycznie trenowane, pochodzić z gołębi dalekodystansowych i mieć charakter do walki. To tak jak żołnierz komandos. Nie każdy potrafi przejść przykładowo pięćset kilometrów, wysadzić most i wrócić.
Każdego roku coraz więcej hodowców gołębi przyjeżdża na targi do miasteczka położonego w Dolinie Bobru, a wszystkich przyjezdnych na wleńskim rynku od ponad stu lat wita gołębiarka, dziewczyna karmiąca gołębie.